Cześć wszystkim, tutaj Filip Bryka, dzisiaj jesteśmy na urbexie opuszczonej fabryki makaronu. Dobra, idziemy.
Masz spotkamy Spotkamy z sztuką.
Co? No, jesteśmy z moim tato. Jezu Chryste. Widzę, ja tu ogólnie raz byłem i tu kiedyś był basen, a teraz nie ma. Jak coś, to jesteśmy na totalnym zadupiu, bo jesteśmy w Podlasiu. Okej. Okay. Tam, tam jest ogólnie cała fabryka i zaraz będziemy do niej wchodzić. To w ogóle jest trochę niebezpieczne. E, Okej. Okay. Jezu Chryste, jakie przeszkody. Tutaj mamy w ogóle jakieś, jakieś gałęzie spalone, ktoś tu ognisko chyba jarał. Co? A, tu są opony! I e, mówiłem wam już na początku odcinka, że ja tu kiedyś byłem. No i to jest ogólnie prawda, bo ja tu byłem i e, ogólnie e, teraz szukamy wejścia do piwnicy, bo kiedyś nie widzieliśmy. O, dzięki, że mnie przepuściłeś. Trzeba iść czymś takim, bo tam to ja nie chcę chodzić. A masz ty. Co to po mnie chodziło? Pająk. Pająk po mnie chodził, okej. Zbliżamy się do, do naszej fabryczki. A, a teraz to już można wejść do tej piwnicy tędy, nie? Prosto? A, tędy, okej. Okay. Zaraz wam wytłumaczę historię tej fabryki, jak do niej na razie dojdziemy. Tam jest jakiś nowy rysunek sprayem. Ja tam dokładnie tego nie pamiętam. O, a teraz to można chodzić po tym. To wcześniej było tak zalane, że nie macie pojęcia. Okej. Jak mówiłem, jesteśmy na zadupiu. O, nareszcie coś widzę. No i jesteśmy w fabryce. Okej. Jest to opuszczona fabryka makaronu. Co to? Jakby jakąś piszczałkę? Panie, kto to pan? Aha, nie będę tego dalej dokończał. Nowe rysunki sprayem, zobacz. <laughs> O, dzięki. Przepuściłeś mnie. I teraz wchodzimy. Wow! Ktoś w ogóle piłka napisał. I domek, nie wiem czemu po angielsku. O, ptaki tu! Widzę ptaszek! Ptaszek! Okej. Mhm. O, i tam, tutaj widzicie, jest tak rozwalone mocno. O, tam w ogóle jakieś dwa, coś tam pisze. Nie wiem, w ogóle nie mogę ich zrozumieć, co oni tu chcieli napisać. O, motyl. Y, jesteśmy na razie... O, tu widzę, tu są kible. Tu są kible. I o, a tu jest w ogóle... I tu będzie wejście do piwnicy. Ej, widzę piwnicę. Piwnicę, tam, tam normalnie jest piwnica, widzę ją. Widzę całą piwnicę od środka. I teraz nie jest zalana.
Widzowie, ta piwnica pyk, jest tutaj. Mamy piwnicę. Tylko nie będziemy do niej wchodzić. My nie będziemy ryzykować. Co tam jest? A tam ktoś schodził kiedyś. Na, nawet jakąś datę da, napisał.
Jakie to długie jest.
No. Mhm. W ogóle strasznie, jakby jakiś blok. Okej. Widzę tam jakiś...
Pewnie było
<laughs> tam jakiś worek czarny leży. Pyk. W ogóle, no, architekt normalnie, kurde. To bud...
takie strome schody.
No. Super architekt musiał być.
Pewnie Heniek jest.
Ale tu jeszcze! Tu jeszcze kible. Przecież w ogóle to tutaj łazimy po pustakach. Ym, tutaj są kible, zaraz na nich wejdziemy. Y, ale tam jest jeden pokój, my w nim byliśmy, ale wyjdziemy tutaj jeszcze raz. Okej, w ogóle tu jest okno na pole. O, fajne płytki. O, tam so, sobie krówki łażą, a ja nic nie widzę. A tutaj w ogóle jest mało pomazany sprayem. Prawie nic w ogóle, ale w kiblach to się już zmieniło. I teraz wchodzimy do kibla. Ojejciu. Jezu. Hmm, hmm, hmm. O, od kart. Tutaj są te. Jezu Chryste. <laughs> Jezu. Komu by się to chciało rysować? W ogóle ile ktoś musiał wydać na spraye. O, weź się przesuń, bo będziecie widać. A tu... Dobra, Jezu, walnąłem w pustaka.
Co z tego?
A, cegła, okej. Tu ogólnie jest... Nie chciałbym tam spaść. Może uda nam się wejść do piwnicy, a teraz wchodzimy... Um, O plus P plus P. Hmm. Dobra, nie rozumiem już tak szczerze. Lip... Tata, ludzie, ludzie są porąbani. Tu pisze rip ró, równa się bolo. Bolo to jest taki youtuber dla dzieci. A chodź do kiblów. Tu jest też wejście. O! Tutaj mamy kibel. On nie jest ani trochę pomazany sprayami. Nawet tutaj fajne płyteczki w ogóle. Dobra, a teraz idziemy. Jezu, w ogóle Chryste. Może, może uda nam się wejść do tej piwnicy, kto wie. Bo tam... O, i teraz wchodzimy do kiblów. Oczywiście ktoś jadł ostrego kebaba bez dziura w ścianie. E, ojejciu. To ja sobie chyba pójdę na skróty, albo nie. Tutaj widać była kabina. Dwie kabiny. Tu była trzecia. Ona, ona była taka, taka.
Ktoś tu ostro
Ja do starego keba- kebaba. Ja, ja idę na skróty. Siemanko. Tego nie będę pokazywał. Mhm. Dobra, ja tam włażę. Muszę pokazać, nie? O, tu w ogóle nie wiem, co tu miało być, a tu, tu miała być pewnie jakaś kabina. O, okno! Oj, co to? Jezu Chryste, bym się wywalił. O! Ups. Okej. Co?
Wisi nad głową.
Ojejciu!
Wszystko kakao.
Dobra, próbujemy wejść.